Radosław Sikorski, Elon Musk i Marco Rubio w centrum globalnej uwagi po burzliwej wymianie zdań na temat Starlinków dla Ukrainy. Seria tweetów wzbudziła spekulacje o polsko-amerykańskich relacjach. Zaskakujący telefon od doradcy Donalda Trumpa do Sikorskiego rozwiewa część wątpliwości. Szczegóły w najnowszych wiadomościach.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Wirtualny konflikt między Radosławem Sikorskim a Elonem Muskiem oraz amerykańskim sekretarzem stanu, Marco Rubio, przyciągnął uwagę ludzi na całym świecie. Niebawem po tym incydencie, który wzbudził niemałe emocje, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Polski minister odebrał telefon, który okazuje się kluczowy. Cały kraj nie przestaje o tym mówić. Zaczęło się od tego, że Sikorski wdał się w sprzeczkę z Muskiem i Rubio. Polski polityk podkreślił na platformie X, że systemy Starlink dla Ukrainy są finansowane przez rodzime Ministerstwo Cyfryzacji, co pochłania około pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie. Polityk zaznaczył, że niezależnie od tego, jak oceniamy etycznie groźby wobec ofiary agresji, jeżeli firma SpaceX nie okaże się rzetelnym partnerem, Polska będzie zmuszona znaleźć alternatywne rozwiązania i poszukiwać innych dostawców. Na tę wypowiedź zareagował Elon Musk, a chwila później rozgorzała prawdziwa internetowa burza. Amerykański sekretarz stanu, Marco Rubio, również zabrał głos, tłumacząc, że dzięki obecności Starlinków nad ukraińskim niebem Rosja nie mogła jeszcze ruszyć z ofensywą na Polskę. Według Rubio, takie twierdzenia są wyssane z palca. Przekonywał on, że nikt nie groził odłączeniem Ukrainy od tej niezbędnej infrastruktury, a Ukraina powinna być wdzięczna, bo bez Starlinków mogłaby już pozostawać pokonana. Rosyjskie wojska mogłyby stanowić już zagrożenie na naszej granicy, gdyby nie stabilność dostarczona przez te systemy. Atmosfera tej wymiany zdań była napięta, a dyskusja międzynarodowa toczyła się dalej, podsycana przez media. Dla wielu osób była to okazja do refleksji nad tym, jak wielką rolę odgrywa w dzisiejszym świecie technologia, która nie tylko wspiera komunikację, ale również ma kluczowe znaczenie w konfliktach zbrojnych i stabilności geopolitycznej. Analizując cały ten przypadek, można dostrzec, jak złożone są relacje międzynarodowe i jak różne podmioty, politycy, przedsiębiorcy i państwa muszą współdziałać, podejmując trudne decyzje. W tle tego wszystkiego pozostaje nadal niezaprzeczalne znaczenie innowacji technologicznych, które wciąż kształtują naszą rzeczywistość. Znawcy tematu z Kremla wysyłają niepokojące znaki, a Putin ma jedno główne żądanie. Radosław Sikorski, polski minister spraw zagranicznych, błyskawicznie odpowiedział na te doniesienia, wyrażając uznanie dla wsparcia Ukrainy przez Stany Zjednoczone i Polskę. Podziękował Marco za potwierdzenie, że ukraińscy żołnierze mogą nadal liczyć na nieodzowne wsparcie internetowe, które wspólnie oferują U S A i Polska. Wspomniał, że wspólne działania Europy i Stanów Zjednoczonych mogą doprowadzić do ustanowienia trwałego i sprawiedliwego pokoju.
W tle tej sytuacji pojawiła się kontrowersja, gdy znany przedsiębiorca Elon Musk zdecydował się dorzucić swoje zdanie do trwającej dyskusji. Odniósł się w swoim stylu do wpisu Sikorskiego, pozornie bagatelizując jego słowa. Musk zasugerował, że wsparcie finansowe Polski w kwestii technologii Starlink jest znikome i dodał, że bez tej usługi Ukraina mogłaby już dawno przegrać konflikt, a rosyjskie siły mogłyby stanąć na granicy z Polską. Wymiana zdań między Muskiem a Sikorskim dała pole do rozważań na temat relacji polsko-amerykańskich, zwłaszcza w kontekście wsparcia dla Ukrainy. Jednak wątpliwości co do ewentualnego pogorszenia stosunków została rozwiana przez telefon Keitha Kellogga, doradcy byłego prezydenta Donalda Trumpa, do Sikorskiego. Rozmowa ta miała miejsce w poniedziałek, dzień przed kluczowymi negocjacjami między Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą, które odbywały się w Arabii Saudyjskiej i miały na celu wypracowanie trwałego zawieszenia broni. Ministerstwo Spraw Zagranicznych poinformowało, że zarówno Sikorski, jak i Kellogg byli zgodni co do tego, że pokój, który ma być efektem negocjacji, powinien być sprawiedliwy. Portal Onet zwrócił uwagę na szczególną rolę Sikorskiego na arenie międzynarodowej, jest postrzegany jako kluczowy gracz w europejskiej dyplomacji. Jego silne relacje z ministrami z Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, a także bliskie kontakty z ukraińską stolicą Kijowem, stawiają go w pozycji istotnej dla procesów pokojowych i współpracy międzynarodowej w zakresie bezpieczeństwa regionalnego. Obie strony jednomyślnie zaznaczyły, jak ważne jest wypracowanie sprawiedliwego i trwałego pokoju, jak relacjonowało polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Rzecznik ministerstwa podkreślił, że niestety nie jest możliwe ujawnienie dodatkowych szczegółów z rozmowy, jaką przeprowadzili minister Sikorski i wysłannik Stanów Zjednoczonych Kellogg. Po zakończeniu dyskusji, szef polskiej dyplomacji niezwłocznie omówił jej szczegóły z ukraińskim ministrem spraw zagranicznych, Andrijem Sybichą, co podkreśliło wagę poruszanych kwestii i chęć zachowania pełnej współpracy międzynarodowej. Minister Radosław Sikorski przeprowadził rozmowę z amerykańskim specjalnym wysłannikiem generałem Kelloggiem, której głównym tematem były negocjacje pokojowe prowadzone w regionalnym centrum w Rijadzie. Każda ze stron zgodziła się co do nieodzowności sfinalizowania rozmów w duchu sprawiedliwości i zrozumienia. Po tej ważnej wymianie poglądów, minister Sikorski zajął się natychmiastowym kontaktem z ukraińskim ministrem Andrijem Sybichą, aby zapewnić trwałą komunikację i wspólne działania. Warto przypomnieć, że po intensywnych negocjacjach, które miały miejsce we wtorek w Arabii Saudyjskiej, Ukraina wykazała otwartość na przyjęcie amerykańskiej propozycji dotyczącej wprowadzenia trzydziestodniowego zawieszenia broni. Zawieszenie to miałoby natychmiastowe skutki, ale co istotne, mogłoby być przedłużane, o ile obie strony, Ukraina i Rosja, wyrażałyby na to zgodę, co byłoby niezwykle ważnym krokiem w kierunku deeskalacji konfliktu.
Na konferencji prasowej zorganizowanej w środę, dwunastego marca, która zgromadziła dziennikarzy i obserwatorów z całego świata, minister spraw zagranicznych Ukrainy, Andrii Sybiha, wspólnie z polskim ministrem Radosławem Sikorskim, przekazał istotne informacje dotyczące dostarczania wsparcia wojskowego dla Ukrainy. Sikorski podkreślił, że nowe propozycje i sugestie, które mają na celu powstrzymanie rosyjskiej agresji, spotkały się z ogromnym zadowoleniem i są dowodem na współpracę międzynarodową opartą na zaufaniu i wspólnych celach. W dobie globalnych napięć takie działania są niezmiernie ważne, aby świat mógł skupić się na budowaniu pokoju i stabilności na arenie międzynarodowej. Miałem przyjemność odwiedzić Warszawę i spotkać się z Radosławem Sikorskim, aby podzielić się wynikami naszego spotkania w Dżuddzie. Jestem naprawdę wdzięczny Polsce za jej zdecydowane wsparcie, w tym za najnowszy pakiet pomocy wojskowej. Przeprowadziliśmy konstruktywne rozmowy na temat dalszych wspólnych działań, które mają na celu zapewnienie długoterminowego bezpieczeństwa zarówno Ukrainie, jak i całej Europie. Nasza dyskusja była owocna i pełna determinacji, by stawić czoła współczesnym wyzwaniom. Czuło się, jakby to spotkanie było nie tylko wymianą informacji, ale także okazją do umocnienia przyjaźni między naszymi krajami. Atmosfera była pełna optymizmu i nadziei na lepszą przyszłość w tym pełnym wyzwań świecie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.